Na ten dzień górnicy Z G H Bolesław czekają cały rok. Obchody Dnia Górnika co roku odbywają się z wielką pompą i nie inaczej było tym razem. Barbórkę zawsze rozpoczyna uroczysta akademia, podczas której prezes podsumowuje mijający rok i informuje załogę o planach na rok następny. Dla załogi akademia jest momentem szczególnym, bo w klapy czarnych mundurów wędrują odznaki dla najbardziej zasłużonych. Nadawane są również honorowe szpady górnicze. Podniosłość chwili podkreśla górnicza orkiestra dęta Z G H Bolesław. A później już tylko przyjemności. Górnicza karczma piwna nie może obyć się bez złocistego, zimnego piwa i oczywiście golonki. Pokrzepieni górnicy mają wtedy siłę na odśpiewanie całego repertuaru z górniczego śpiewnika.
Celka mi się podoba, ożenię się z Celką. Celka duże cycki ma i dupę ma wielką.
Gwoździem programu jest część artystyczna, którą tradycyjnie prowadzą Józef Niewdana i Józef Fudali, z zapałem kultywujący górnicze tradycje. Obydwaj doskonale wiedzą, jak ważne dla górników jest wspólne barbórkowe świętowanie.
Pierwsza sprawa to jest sprawa emocjonalna, a druga sprawa to jest sprawa materialna. Emocjonalna sprawa polega na tym, że jakby na sprawę nie patrzeć, górnik codziennie na dole jest poddany nieprzeciętnemu stresowi i walka z żywiołem, walka z naturą jest wtedy sukcesem, jeżeli szczęśliwie się kończy. Natomiast jeśli źle, źle się kończy, to właśnie środki masowego przekazu podają różnego rodzaju nieszczęścia, które my przeżywamy i dochodzimy, mówiąc delikatnie. Natomiast materialny wymiar tego jest taki, no jeżeli pani dostanie pensję miesięczną z okazji Dnia Górnika, nie będzie pani zadowolona. Oczywiście, że tak, prawda?
Kto z dali idzie tam, kto z dali idzie tam, kto z mrocznej dali idzie tam, hej, hej, idzie tam, kto z dali idzie tam. Mykita lisów mis, Mykita Lisów mistrz, Mikita młodych lisów mistrz, hej, hej, lisów mistrz.
Jest to jedyne święto w roku, święto stanu górniczego, gdzie bawią się nie tylko górnicy, ale zapraszają różnych gości, żeby im pokazać, że jeszcze jest grupa zawodowa, która z jednej strony krzewi i kultywuje tradycję, z drugiej strony umie się bawić i do tej zabawy zaprasza wszystkich.
Górnicza karczma piwna w Z G H Bolesław odbywa się nieprzerwanie od czterdziestu dwóch lat. Wszystko przebiega zgodnie z tradycyjnym rytuałem. Po odśpiewaniu hymnu górniczego na początku biesiady powoływane jest wysokie prezydium w sprawach piwa nigdy nieomylne. Następnie nowi adepci tej dziedziny są po ślubowaniu przyjmowani do braci górniczej, po czym następuje tak zwany skok przez skórę.
Dawniej to było to spotkanie, które również odgrywało rolę sumienia kopalni. A rzecz polegała na tym, że wtedy tym takim prowadzącym wolno było powiedzieć prawdę o bólach, o troskach w sposób może trochę prześmieszny, ale mówiło się o wszystkich problemach, jakie są na kopalni, że tego brakowało, nie było narzędzi, nie było materiałów wybuchowych czy innych rzeczy, czy też kwestia zarządzania. To wszystko było wtedy rozliczane.
Kilkaset górników i zaproszonych gości przez kilka godzin śpiewa biesiadne pieśni, opowiada się dowcipy i odczytuje humorystyczne oświadczenia. Nie brakuje również nawiązań do najważniejszych, albo raczej najśmieszniejszych wydarzeń mijającego roku. Na tej karczmie nie mogło to być nic innego jak słynna próba otwarcia bydlinki.
Ponieważ tak ten temat wygląda, w związku z powyższym proponuję zwinąć tą wstęgę. Ja tą karczmę otworzę w innym miejscu, czyli mówiąc inaczej, przeniesiemy ją tam, Janusz, i chodź tu, tu ją otworzysz. Może tych fachowców od otwierania zaprosimy.
No słuchajcie, są tu prawdziwi aktorzy tej sceny politycznej olkuskiej.
No. Są, są! Kaziu, Kaziu, chodź otworzyć to tu, chodź.
Kaziu ściążko.
Tyle tylko tak. Nareszcie! No, nożyczki proszę.
Kaziu, ty więcej powinieneś robić sam.
Tak.
I, i to jest moja rada.
Chociaż z drugiej strony ja ci powiem tylko tyle, jak się będziesz trzymał z kimkolwiek wspólnie, to cię nic nie ciulnie.
Historia górniczych karczm piwnych sięga średniowiecza, zatem błędnie jest kojarzona jako wynalazek komunizmu. Górnicy są przekonani, że tradycję trzeba kultywować tak długo, jak to tylko będzie możliwe.
Ja uważam, że byłoby nieszczęściem, gdyby te tradycje zostały tak ni stąd, ni zowąd przerwane.
Barbórka to nie tylko tradycja, ale również powód do świętowania.
To, że przepracowaliśmy szczęśliwie cały rok bezpiecznie, w miarę bezpiecznie. Szczęśliwie, bezpiecznie wyjechaliśmy z, z dołu. Śpiewy, spotkania barbórkowe, wspólne biesiadowanie, przede wszystkim biesiada wspólna, spotkanie się z najbliższymi, z przyjaciółmi, z dozorem, ze wszystkimi przyjaciółmi, kolegami z pracy.
Jest to również czas wzajemnych gratulacji i życzeń.
Chciałem wszystkim naszym górnikom złożyć z okazji Barbórki wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności i szczęścia górniczego, bezpiecznej pracy i obyśmy to górnictwo w rejonie olkuskim przez najbliższe długie, długie lata prowadzili.
Redakcja Przeglądu Olkuskiego życzy górnikom z Z G H Bolesław tyle samo zjazdów, co wyjazdów. Niech żyje nam górniczy stan. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.